Będę trzymał kciuki za to, żeby Piotr już jako trener zdobył więcej niż, niż mnie się udało w tym, przez to rozumiem, że więcej niż, wyżej niż szóste miejsce. I na pewno będę sercem z Bydgoszczą ca, cały czas. I na koniec taka moja dygresja jest, ja życzyłbym każdemu człowiekowi w ogóle pracującemu w sporcie, a w szczególności trenerowi, żeby tak wyglądało pożegnanie i zmiana warty, jak to, jak to dzisiaj wygląda. Także wielkie, wielkie dzięki jeszcze raz. Dziękuję.
Dotychczasowemu mojemu pracodawcy. Przede wszystkim chciałbym podziękować Waldkowi Saganowi za dwanaście lat współpracy, za to, że dał mi szansę zaistnienia jako trener w siatkówce żeńskiej. Mam nadzieję, że dwanaście lat pracy w Pałacu też Klub Sportowy Pałac jest, czy był, czy jest ze mnie zadowolony i że na pewno dawałem z siebie wszystko, w związku z tym wierzę w to mocno, że, że dwa kluby te bydgoskie, czyli Delecta i Pałac, tworzą taki jeden front pod nazwą siatkówka i razem będziemy pracowali na to, żeby siatkówka w mieście Bydgoszczy była popularnym sportem, także to jest to pierwsze, co chciałem powiedzieć. Wiem jedno, że Klub Sportowy Pałac będzie istniał, będzie grał po raz dwudziesty w kolejny sezon w Ekstraklasie, w serii najwyższej, plus Lidze Kobiet. Jeszcze raz wszystkim moim znajomym, przyjaciołom, których zostawiam w Pałacu, serdecznie dziękuję. Jeśli chodzi o tutaj to, co powiedział Waldek, Piotr, wcześniej prezes nowego mojego klubu, to wszystko jest bardzo ważne i na pewno jest ciężko objąć klub po takim trenerze, jakim jest Waldek Wspaniały, ale też deklaruję, że, że i w zasadzie to jest jedyna moja deklaracja, że nie boję się ciężkiej pracy, w związku z tym tylko tyle powiem, że dziękuję za zaufanie, dziękuję za, za to, że taką szansę mi stworzono. Jednocześnie tutaj, jak już wszyscy żegnają Waldka, no to ja też chciałem Cię pożegnać, bo przez te trzy lata, które byłeś w Bydgoszczy, no to zdążyliśmy się troszeczkę lepiej poznać. A powiem tylko tyle, że też jak gdyby swoją reprezentacyjną karierę, którą miałem okazję przez trzy lata, a nawet cztery, gdzieś ta reprezentacyjna kariera się toczyła, no to to też było inspiracją. Do tego był Waldek, który decydował o tym, kto będzie obsadzany w jakiej reprezentacji. Wtedy też dostałem od niego szansę i mam nadzieję, że za te dotychczasowe występy reprezentacji jednocześnie Waldkowi dziękuję, a też wiem, że dałem tam z siebie wszystko i najprawdopodobniej na tę chwilę będę musiał przynajmniej przerwać współpracę z reprezentacją. Także jeszcze raz dziękuję i wszystkiego, Waldek, dobrego na